Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Sniper Elite V dwa. I jesteśmy teraz w misji, gdzie mam e, dostać się do jakiegoś muzeum na dach i później rozwalić ten most. Bo tędy będą Niemcy, bo wracają tutaj do Berlina czy jakoś tak. Nie no, znowu źle zrobiłem. Nie wiem, po co ja te miny pułapki podkładam. Okej, materiały podłożone, więc idziemy do następnego punktu. Spacja. Spinaj się. To to się wespnę. Jak to tutaj wygląda? O, w mordę. Podbiegłem. Gdzie on poszedł? Rzuciłbym go granatem, ale chłopa nie widzę. Tam poszedł. Dobra, specjalnie ich tutaj jakby co podciągam. Co oni mnie nie znajdą? Trochę boję się wychodzić, bo mi zaraz wyleci tu z lewej. A, żyje się raz. O fuck. Idzie. On jest za niski. A. Chciałem kamykiem rzucić. Przebiegnął tu czy nie? O, jest. Jeden z drugim. Jak im tam sięgnąć główki? Fuck!
Identifiziere dich. Ist da jemand? Wer ist da?
Stoi tam cały czas.
Hallo?
Tylko nie sięgnę go. Jest zbyt mało celny. Finalnie gdzieś tu.
Ich glaube, ich habe was gehört.
<laughs> Będę się z nim bawił. O, jest, idzie.
Gościu, nie rób mi tego.
Das Gebiet ist sicher.
Kurde!
Er ist hier irgendwo.
O fuck. <laughs> nie, nie wziąłem poprawki na to, ile mam amunicji. Znowu od punktu kontrolnego. Teraz muszę z tym granatem nie spaprać. Dobra, najpierw kamień. Idzie. I kamień idzie tu. Teraz zostawiamy granat.
Was war das?
I granat pójdzie też tu. Nara. O, już tam idą. No i zaczyna się jazda. Idę na wprost od razu. Jeszcze chyba jeszcze ich przeszukam. I zmienię sobie karabin. A tak tutaj z Mosina będę strzelał. Eee, I tutaj może być ostro. Co, jemu tak flaki wystają? Tu na razie spokój. Ale tu za tymi drzwiami może być coś. O i oczywiście jest. Teraz się boję o plecy. O fuck, właśnie. Kurde, skąd? To sekundy normalnie. Kamień. Standardowo od razu leci tu.
Was war das? Er ist hier irgendwo.
A rzucę mu jeszcze jeden.
Wer ist da? Was war das? Haltet die Augen auf.
<laughs> What's that? Granat! Czyli tu powinien zaraz pan wbiec. Albo nie tu? Ładuj, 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 ładuj! Dobra, jest.
O fuck, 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 fuck. Za mało zdrowia! Kurde! Znowu z lewej wylazł jeden więcej. <sighs> Przesrana misja.
Was war das? Er ist hier irgendwo. Wer ist da? Findet ihn. Sucht weiter. Er ist hier irgendwo. Sucht weiter. Haltet die Augen auf.
Ale panika. <laughs> Chyba z boku miałem już lufę. <laughs> Nie wiem, jak to rozegrać. Na multi to było łatwiejsze, bo jeden trzym-, pilnował pleców.
Was war das?
No i znowu poprałem. <laughs> Się obudził chyba. Nie, nie, kretyn się nie obudził.
Er ist da. Er ist hier irgendwo.
Czego tu nikt nie idzie?
Haltet die Augen auf. Er ist hier. Findet ihn.
I teraz już mogę wrócić do punktu kontrolnego. Ojejku. Nie wiedziałem, że to będzie takie trudne. A w sumie jakbym tu wyszedł i później granata użył. Właśnie w ten sposób. Połowy ich nie obudzę. I mogę po cichu przejść. O kurde, tam jest. Może niech tu wejdzie, tylko wtedy zdejmę. Wejdzie tu, czy się zawróci? Wejdzie. I zobaczę trupa. O, fajnie. Więc po cichu też są jakieś plusy przechodzenia gry.
Mhm, to nawet duże te plusy. Połowy chłopa nie muszę rozwalać. Hołoty. Oho, tam było nieciekawie. Tam stoi kolejny. O. No i koniec by było tego radosnego zamordowania. Po cichaczu. Ten się musi odezwać, dureń. Chociaż nie jest źle. Odezwał się, ale nikogo jakoś nie wezwał. No, fajnie. Nie wszystko stracone. Tu się przydało przeczołgać, ale nie mam na to czasu. Trzeba działać szybko. O, tu jest kolejny. Dobra, odwrócił się. Nie widział mnie. Ale dziwnie się tak zostawia. Ojejku. Blisko jestem. Dobra, on tu sobie wejdzie. Tu mam spokój. Sprzątnąłbym sobie go jeszcze, żeby mieć plecy spokojne. O fuck. On, on miał przyjaciół. Nawet dwóch. Ten też kogoś wołał, ale chyba tamten go nie usłyszał i poszedł sobie. Więc dwóch leży, ten wraca. Ej! Hans! I Cho... Hon. <laughs> Nie wiem, nie znam. Znam tylko Hans, niemieckie imię. Dobra, pan, poszedł sobie tamten ziomek. Mogę wychodzić na górę. Niepostrzeżenie. O w mordę. Coś blisko jest. Tu jeszcze będzie dwóch, więc też dalej po cichu będę chyba szedł. Dwóch albo jeden. Ale masakra, jak się tutaj zaczęło strzelać głośno, jak się wszystko zbiegło, to... To można powiedzieć nie do zrobienia misja. W jednego. To ciężko jest ogarnąć tyle chłopa.
O, znaleźli trupy chyba. Ale to jest tak. O, o, Hans nie żyje. Rozglądnie się chwilę. Eee, tam. Pewnie zawał. <laughs> I idzie dalej. Ale dziura to nie wiadomo skąd. O. Słaby ten pistolet, ale skuteczny. <laughs> A jak jestem prawie martwy, to też jest głośny nawet. O, zbliżamy się do elementu kulminacyjnego misji. To już chyba nie muszę na czworaka. Czy jakie czworaka na ten? Po, po cichu. Nawet się nie będę rozglądał za snajperami, bo oni pewnie się dopiero pojawią, jak już się zacznie ten punkt kontrolny zaliczy. No zaraz chyba się filmik powinien wczytać. O fuck. Ojejku. Teraz jest fajne, bo ja... Co? Oni nie żyją? Sobie mogę zabić. O, w mordę już powinienem ładunek rozwalać. Dobra, zdążyłem. W ostatniej chwili tak naprawdę. No, i chyba rozwaliło dostawę czołgów. Idzie fala. Wszystko niszcząc. Z gruzami resztek mostów i zwłokami żołnierzy. I teraz się szybko kłaść, bo mnie zabiją. Już są. W sumie im się nie dziwię. Pół armii im rozwaliłem. Dobra. E, ale albo nie. <laughs> Tutaj jeszcze będzie pewnie. Ale z dziura nikogo tam nie było. Nie ma? Ale tu gdzieś na pewno jest. Musi tu być, niemożliwe, żeby nie było. Hmm. Tam jest czołg.
O fuck, chyba zwróciłem jego uwagę na siebie. Nie rozwaliwszy go. Tam jest jakiś sniper. Albo to, że... Nie, tu na dole mnie po prostu z tego bierze, z Springfielda pewnie. Nie trafię, będzie cały czas się ruszał. Serio, gościu? <laughs> Serio to zrobiłeś? Nie wierzę. No przecież ja już ten kurek zawadziłem nawet. Jest! Wreszcie. Rozstrzelałem go tam w koło już pewnie. No, dobra, wybuch. Czołg mamy z głowy. A na ludzi to już nawet muzyka się nie włącza. Ażem tego umęczył. Tam jest łebek. Gościu, nie strzelaj do mnie, dobra? Celnie. Bo to się źle dla ciebie skończy. O, tam jeszcze jakiś siedzi przyjaciel nasz. Mogę zobaczyć, co się stanie, jak się trafi tą rakietę. <laughs> Już wiem. Taki, taka miejscowa była, że aż grzech było nie skorzystać. Dobra, jeszcze ktoś tu jest? Jest, jest, jest jeszcze. Tylko gdzie? Tam są. No. Nie za dobrze, ale zabity. Czy obezwładniony. No, eliminacja. Na jeden wychodzi. To jest fajne, bo tak jak czytałem gdzieś tam jakiś wpis na jakimś blogu o wojnie te-, i tego typu rzeczach, to właśnie było, że że, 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 że na wojnie ogólnie nie strzela się w głowę tak jak w grach, tylko w korpus i w takie jakieś widoczne części ciała, żeby wyeliminować przeciwnika, bo na przykład w rękę to też już jest, albo w nogę to też już go eliminuje z dalszej walki. No i teraz chyba będę miał tu kolegów. Dobra, to był zły pomysł. Ciekawe, w którym momencie mnie przywróci. Aha, tu, dobra. W każdym razie komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia.